Cześć kochani, jak się macie? Tu Kasia, witam Was na moim kanale. I dzisiaj będę chciała przywitać Was w moim nowym domku, z którego chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Jestem w Sydney, przeprowadziłam się kilka miesięcy temu i właśnie się tutaj organizuję. Posprzątałam dom, zrobiłam kawę, zapaliłam kadzidełko i stwierdziłam, to jest ten moment, kiedy chyba chciałabym znowu do Was pogadać. Także witajcie. I temat, z którym dzisiaj przychodzę do Was, będzie o zaufaniu. Czyli jak zaufać, jak zaufać wszechświatowi. I skłoniła mnie do tej refleksji moja sytuacja, przez którą obecnie przechodzę, czyli jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to pewnie zauważyliście, bo już o tym mówiłam, zwolnili mnie z pracy, z mojej korporacji, w której pracowałam przez ostatnie 1,5 roku. I przechodzę przez to bardzo, bardzo spokojnie, ponieważ ufam, że to zwolnienie jest po coś. Na pewno z tego wynikną jakieś super rzeczy i zamiast lęku jestem w ogromnej ekscytacji, wręcz nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co pięknego z tego wyniknie. I chciałabym zacząć mówić o tym, dlaczego w taki sposób do tego podchodzę i jak do tego doszło, że w ogóle potrafię tak spokojnie na tą nie do końca korzystną sytuację spojrzeć, ponieważ tak jak ostatnio na mojej grupie zamkniętej Meditation Babes, gdzie spotykamy się codziennie, zadawałam pytanie dziewczynom, jaka jest wasza najbardziej ulubiona, ukochana cecha, rzecz, którą lubicie w sobie. Każda powiedziała coś pięknego. Jak doszło do mnie, powiedziałam, że ja chyba najbardziej w sobie lubię to zaufanie, bo daje mi ono ogromny spokój i dzięki niemu wiem, że z wszystkiego, co negatywne, zawsze wychodzi coś dobrego, więc nie boję się niczego złego, co się w moim życiu wydarza, bo wiem, mam ogromną wiarę w to, że wszechświat mnie prowadzi i że każdy rejection jest redirection, czyli każde odrzucenie jest przekierowaniem mnie na inne, lepsze dla mnie tory. I służy to mojemu dobru, ale także osobie czy instytucji, która ze mnie zrezygnowała. I I dzisiaj chciałabym właśnie o tym mówić. Zapisałam sobie takie 3 punkty, jak zaufać. Wam je właśnie przeczytam. I trochę o nich wspomnimy. Jak zaufać? 1. Odpuścić kontrolę, czyli być jak woda, być jak rzeka, płynąć z nurtem. 2. Uwolnić emocje i stare historie. I 3, chyba najtrudniejsze, zamienić lęk w ekscytację. Czyli zamiast bać się tej zmiany, która właśnie w moim życiu się dzieje i która sprawia, że czuję się źle, przetransformować ten lęk, który zawsze jest związany z brakiem zaufania, w ekscytację. Bo w ogóle wiecie co? To jest taka ciekawostka, ale lęk i ekscytacja to są emocje, które mają taką samą energię. Tylko ta jest negatywna, a ta jest pozytywna. I może zacznę od końca, właśnie od tego, jak zamienić lęk w ekscytację. To, że na tą samą sytuację możemy patrzeć albo z Boże, jestem w negatywnej swojej sytuacji, wszystko się dzieje przeciwko mnie i będzie źle, będzie niedobrze, coś tam się stanie, że ja po prostu, nie wiem, umrę. Albo okej, ta sytuacja się skończyła, ale jeśli ona się skończyła, to stworzyła się przestrzeń i ta przestrzeń przyniesie mi dużo innych możliwości, ponieważ wszechświat jest pełen możliwości, jeśli tylko potrafimy na to tak spojrzeć i nie ma pustych przestrzeni. Na pewno coś pozytywnego, jeśli poświęcę swój czas, żeby nauczyć swój umysł wierzyć w to, że pozytywne rzeczy tylko do mnie idą, to znowu praca wewnętrzna, to zacznę przyciągać właśnie te rzeczy do swojego życia. I z reguły jest tak, że i myślę, że możecie sobie nawet zadać teraz takie pytanie, że z reguły zawsze z negatywnej sytuacji ostatecznie coś pozytywnego wynikało, więc to jest taki bonusowy punkcik, ta wiara, to zaufanie, jak zaufać. Jeśli spojrzymy sobie w przeszłość i zobaczymy te negatywne sytuacje, które się w naszym życiu zdarzyły i w tamtym momencie nie były one dla nas przyjemne, były ciężkie, ale ostatecznie dzięki nim jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy i jest dużo lepiej, to wtedy o wiele łatwiej jest w tu i teraz mieć to zaufanie, że ta sytuacja również będzie dla nas ostatecznie kiedyś darem. No ale zacznijmy od początku. Pierwszy punkt, jak odpuścić kontrolę. I ja bym W sensie jak zaufać, pierwsze odpuścić kontrolę. Ja bym do tego podeszła w taki sposób, że nasz umysł wie bardzo mało. Nasze ciało nas prowadzi, czyli my jesteśmy połączeni z czymś dużo więcej, o czym nie mamy pojęcia. Nie jesteśmy w stanie zauważyć naszym własnym umysłem. Bo nasz umysł widzi tylko te, powiedzmy, potrafi przewidzieć tylko te pierwszy krok czy pierwsze dwa kroki. Ale jakbyście się tak zrobili sobie taki zoom out, że spojrzeli na siebie bardziej z lotu ptaka i potrafili wyobrazić sobie siebie, jako że wy jesteście, powiedzmy, dajmy taką analogię, jesteście w lesie i potraficie widzieć tylko te dwa, trzy kroki, ale wasza dusza, wasza inteligencja, coś, do czego jesteście jeszcze bardziej połączeni, jest tam do góry i on, to coś, co jest nad wami, ono widzi waszą dalszą drogę. Więc jakbyście potrafili na to spojrzeć z lotu ptaka, to byście widzieli, że okej, dobra, ona jest teraz w tym miejscu, ale idzie do tego i do tego miejsca i widzicie większą całość. Byłoby wam o wiele łatwiej odpuścić tą kontrolę. Oczywiście wy nie możecie tego widzieć, my nie możemy tego widzieć, ale to, co was prowadzi, a ja wierzę głęboko, że jesteśmy prowadzeni, dlatego te rzeczy się dzieją w naszym życiu, bo one chcą, żebyśmy, bo nasza dusza chce, żebyśmy doszli do swojego wymarzonego miejsca w jak najkrótszym dla nas czasie i jak najkrótszą drogą. No dlatego właśnie takie spojrzenie na to z tej perspektywy byłoby dla nas łatwiejsze. I teraz to, co powiedziałam później, że bądźcie jak woda, bądźcie jak rzeka. Patrzcie, my jesteśmy naturą, czyli my jak płyniemy, w sensie jak rzeka płynie, no to napotyka różne skały, różne zakręty, tak? Ona nie idzie prosto. I jak rzeka płynie, ona nie wytwarza oporu, w sensie przychodzi zakręt, ona mówi nie, nie, ja nie chcę tego zakrętu i ja chcę zawrócić, bo tutaj jest kamień i tam jest niewygodnie i się nie zapiera. Tylko ona się dostaje przez te wszystkie szczeliny i ona się dostosowuje do tego koryta własnej rzeki. I odpuszczenie oporu, czyli odpuszczenie tej kontroli, to jest właśnie takie popatrzenie na to, jak rzeka płynie i czy my możemy być bardziej właśnie jak rzeka i płynąć właśnie z tym strumieniem, które życie nam kieruje.
W takim flow, w takim przypływie. Wtedy wszystko staje się prostsze. Wtedy jak wyzwania są rzucane na naszą drogę, czyli te kamienie, te zakręty, to my nie stajemy i nie mówimy nie, ja już nie chcę dalej iść, ja myślałam, że ta droga będzie prosta i taka, jak sobie założyłem, tylko patrzymy na to, okej, dobra, tutaj się coś wywaliło, tutaj ta osoba odeszła, ta osoba stwierdziła, że już nie chce być ze mną, ta praca mnie zwolniła, ale widocznie taka jest moja droga i więc ja będę płynąć z tą rzeką, wiedząc, że za chwilę się uspokoi, tutaj na chwilkę były jakieś turbulencje, ale nie będę nad tym płakać, tylko pozwolę temu życiu płynąć. Druga, uwolnij emocje i stare historie, czyli <sighs> jak już zdarzają się te turbulencje, jak już zdarzają się te wyzwania i zdarzyło się coś w moim życiu, co nie jest do końca takie, jak ja sobie tym umysłem wyobraziłam, no to trzymanie się tego wszystkiego sprawi, że będę tworzyła energetyczny opór w swoim ciele i flow, czyli ja już nie będę tą rzeką, tylko będę się trzymała starych historii, będę się trzymała starych emocji i będę walczyła z tym prądem, więc w moim ciele będą powstawały takie niewidoczne blokady, które będą hamowały przepływ mojej energii, mojej prany i ja się mogę zacząć czuć przez to źle, mogę się czuć, mieć mniej energii, będę sfrustrowana, smutna, bo te historie, których trzymam się w swojej głowie, produkują emocje, odpalają emocje, które zatrzymują się w moim ciele. Jeśli ja ich nie uwalniam, no to to wszystko zgromadzone sprawia, że moja energia idzie w dół i ja trzymam się w tym samym miejscu. Jeśli trzymam się w tym samym miejscu i wibruję na tym samym poziomie, to przyciągam do swojego życia bardzo podobne sytuacje, historie i nie idę w górę, czyli nie ewoluuję. I tutaj bardzo dużo ludzi utyka, bo myślimy, że jeśli ja nie odpuszczę tej starej historii, nie odpuszczę tej osoby, która mnie zostawiła, nie odpuszczę tej pracy, która mnie zwolniła i będę trzymała w sobie gniew, złość, żal, to to coś zmieni. Ale to nic nie zmieni oprócz tego, że trzymacie to po prostu w tym samym miejscu. Więc musimy nauczyć się pracować ze sobą, żeby uwalniać jak najszybciej wszystkie emocje, które skumulowane są w ciele i uczymy je właśnie przez odpuszczenie tej kontroli pierwsze i drugie przez uwolnienie emocji. Uwalniamy emocje różnymi sposobami. Może to być EFT Tapping Meditation, który uczyłam u mnie na profilu. Mogą to być medytacje, mogą to być breathwork i praca z oddechem.
Bardzo wiele o tym mówię na mojej grupie Meditation Babes. Jeśli macie ochotę dołączyć się, link będzie pod tym filmikiem. Istnieje bardzo dużo narzędzi, dzięki którym możecie uwolnić te blokady energetyczne z Twojego ciała właśnie za pomocą breathwork medytacji czy EFT tapping meditation. I jesteście w stanie znowu być jak rzeka i płynąć do tego swojego miejsca. I 3. Zamień lęk w ekscytację. I tego właściwie znowu nauczyła mnie moja najcudowniejsza nauczycielka, najmądrzejsza osoba, jaką znam w życiu, jeżeli chodzi o rozwój duchowy, czyli moja mama. Jak ja przeżywałam swoje takie najtrudniejsze momenty właśnie z rozstaniem, to pamiętam, jak rozmawiałam z moją mamą, albo jak byłam właśnie w czasie przeprowadzki do Sydney i miałam takie obawy właśnie, jak to będzie. Moja mama zawsze mówiła: Kasia, czy to nie jest ekscytujące? Nie wiesz, co tam cię czeka. Na pewno będą jakieś fajne rzeczy. Patrz, jesteś teraz w nieznanym, wszystko może się wydarzyć. I ona zawsze zaszczepiała we mnie tą taką dziecięcą ciekawość i radość z powodu tego, co nieznane. Czyli znowu nasze mózgi przyzwyczajone są do przetrwania, tak? Więc większość ludzi generalnie żyje w negatywności, ponieważ, i to jest bardzo normalne, ponieważ nasz mózg nauczony jest tego, żeby wyłapywać niebezpieczeństwo. I my najlepiej czujemy się w bezpieczeństwie, w komforcie, czyli jak mamy jedzenie, mamy związek, mamy pracę, wtedy się czujemy, że jesteśmy w komforcie. Jeśli coś tracimy, no to nie jest nam łatwo spojrzeć na to jako na okazję do tego, żeby być w jeszcze lepszym związku albo zdobyć jeszcze lepszą pracę, tylko jesteśmy w strachu, że zabraknie nam pieniędzy, że nikt nas nie będzie kochał, nikt nam nie pomoże i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest znowu praca wewnętrzna, żeby albo afirmacjami, albo takim wewnętrznym dialogiem przekształcać, czyli robić taki reframing tych myśli negatywnych na pozytywne, czyli jeśli mamy myśl, która przychodzi do mnie i mówi, że coś się negatywnego wydarzyło i jestem w niebezpieczeństwie, mogę zadać sobie pytanie, Co może z tej sytuacji pozytywnego się wydarzyć? Że jak mnie teraz może życie pozytywnie zaskoczyć? I znowu to, co my myślimy, to dzieje się w naszej rzeczywistości, więc jeśli ja będę się uczepiała negatywnych myśli, że za chwilę znowu się coś negatywnego wydarzy, tak będzie. Ale jeśli zacznę patrzeć na to w taki sposób bardziej z ekscytacji, to że okej, teraz jestem powiedzmy sama i jestem bez pracy, więc mam możliwość może być w jeszcze lepszym związku, który na ten moment będzie lepszy, będzie mnie bardziej karmił, albo zdobyć pracę, która będzie bliższa mojemu sercu, albo będę jeszcze lepiej zarabiać, więc czy mogę bardziej się tym ekscytować niż tym bać? I to jest znowu praca moja wewnętrzna, żebym przekierowywała się z tej negatywności na pozytywność. Także trzy bardzo ważne punkty, jak zaufać. Jeszcze raz. Pierwsze, odpuścić kontrolę, być jak rzeka. Dwa, odpuszczać stare historie i stare emocje, które trzymają mnie w niskiej energii. I trzy, przetransformować lęk w ekscytację. Mam nadzieję, że weźmiecie z tego filmiku wartość i zaczniecie stosować te trzy porady i być może pomoże Wam to przyciągnąć do Waszego życia pozytywne rzeczy i zaszczepić zaufanie, które naprawdę jest jedną z większych wartości, które warto mieć w sobie. Dziękuję bardzo. Buziaczek.